Cześć! Dziś porozmawiamy o różnicy między kołczanem sportowym a myśliwskim. Na początku chciałem Wam podziękować za ponad sto subskrypcji, które w tym momencie, e, można powiedzieć, zasiliło mój kanał. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za wszystkie Wasze komentarze. Mimo tego, że czasami są różne w niektórych kwestiach, to fajnie, e, że wyrażacie swoje opinie. Zachęcam Was również do tego, żeby robić tak najczęściej, bo to jest bardzo miłe czytać różne opinie na różne tematy różnych ludzi. To jest bardzo fajne i budujące, dlatego Wam bardzo za to dziękuję. No i zapraszam do kolejnego filmu. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jaki kołczan tak naprawdę wybrać i to, czy ten kołczan zamontowany na łuku bloczkowym, czyli kołczan typowo myśliwski, jest wystarczający do strzelania rekreacyjnego. Może zaczynając, co mamy tak naprawdę na stole. Jest to kołczan Avalon Archery A dwa, zakupiony bodajże za dwadzieścia pięć złotych, dwururkowy z plastikowymi wkładami w środku oraz kołczan myśliwski z łuku bloczkowego Bear Archery Legit dwa tysiące dwadzieścia dwa. No i teraz tak. Bardzo często spotykam się z takimi opiniami, że tak naprawdę ten kołczan zamontowany na łuku bezpośrednio jest mega fajną opcją dla każdego, kto lubi strzelać rekreacyjnie do tarcz. No i tutaj jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ nie jest to wcale dobry wybór. Już pomijając kwestię rozgraniczenia ich, jeśli chodzi o same zasady działania, to jak wyglądają, bo na pewno widzicie, ale samą funkcjonalność. Kołczan, który przepinamy bezpośrednio na łuku, jest kołczanem typowo myśliwskim. Ten kołczan dużo ciężej działa, jeśli chodzi nawet o wyjmowanie i wkładanie strzał. Tutaj te miejsca, gdzie wkładamy strzały, te nasze uchwyty, są dużo twardsze, dużo ciaśniejsze niż może się w rzeczywistości wydawać. Te strzały nie wchodzą tutaj tak fajnie, mega płynnie, że aż chce się je wyciągać i wkładać z powrotem, tylko jest to z należytym oporem, z uwagi na to, że nie mogą one być za miękkie, aby tej strzały nam nie utrzymać w momencie, gdy poruszamy się z łukiem. Musi to być ciche, skuteczne na tyle, żeby ta strzała nam nie wyjechała w dół, więc musi to też odpowiednio mocno trzymać samą strzałę. Mamy tu kołczan mocowany do paska, bezpośrednio na przykład na nasz pasek albo na rant spodni za pomocą takiego klipsa. No i teraz strzałem, w zależności od tego, na przykład czy chcemy je posegregować, wkładamy do dwóch takich rurek. Są to rurki, które spokojnie pomieszczą strzały z typowym grotem. Nie mówimy tutaj o grotach myśliwskich, ponieważ mogą one zniszczyć się w takim kołczanie. On nie nadaje się kompletnie, jeśli chodzi o polowania, ponieważ strzała znajdująca się w środku wydawałaby niechciane dla nas odgłosy, które by mogły poinformować zwierzynę o tym, że jesteśmy na danym terenie, więc tak naprawdę nie nadaje się on kompletnie do strzelectwa takiego myśliwskiego, jednak do strzelectwa sportowego jest świetnym rozwiązaniem. Bardzo często w, spotykam się z takimi zdjęciami, kiedy łucznicy, którzy nie mają może w planach zakupu tego typu kołczanu, bardzo często wbijają strzałę bezpośrednio do ziemi. To jest bardzo zła praktyka, ponieważ po pierwsze strzała nam się strasznie niszczy, po drugie nabiera na siebie ziemię, którą też trzeba wyczyścić przed strzałem, więc warto zobaczyć gdzieś taką prostą rzecz, która może nie jest droga, a dużo bardziej usprawnia nam i poprawia nasz komfort, komfort strzelania. Tutaj takie rozwianie po prostu mitu, że jeśli ktoś mówi, że kołczan na łuku bloczkowym myśliwski jest wystarczający, jak najbardziej nie. Zobaczycie, że on fajnie wygląda, bo tak naprawdę strzały dopięte na łuku są ok, ale również zmieniają nam środek ciężkości samego łuku bloczkowego, który przechyla nam się tam, gdzie mamy zamocowany sam kołczan ze strzałami, ponieważ to też waży i jest to dużo mniej przyjemne w samej rekreacji. Tak uściślając, jeśli ktoś planuje zakup kołczanu, ponieważ kupuje łuk bloczkowy, to jedną opcją jest kupno takiego kołczanu sportowego, który nie jest drogi, a zapewni dużo większy komfort strzelania, no i będzie dużo lepszy dla samych strzał, więc po prostu zachęcam do niesłuchania się opinii, że to wystarczy. Zobaczycie, to wyląduje w pudełku, wyląduje w walizce razem z łukiem. Nie będzie Wam się to przydawać, tylko właśnie ten kołczan. Taki krótki filmik, ale bardzo dziękuję, że dotarliście do końca. Jeśli już tak jest, to zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz, jeśli macie inną opinię w, te, w tym temacie. No, zapraszam tak naprawdę jeszcze do oglądania poprzednich filmów. No i cóż, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się, cześć.